Wszystko zaczęło się od pomysłu. Później była decyzja, gdzie. Szczecin został wybrany spośród sześćdziesięciu lokalizacji. Zaczynaliśmy od paru pracowników. Dzisiaj jest już nas prawie siedemset osób. Obsługujemy pięćdziesiąt krajów na wielu, wielu obszarach wsparcia medycznego po to, żeby nasi pacjenci mogli żyć życiem, które im się należy.
Firma Coloplast to dobry przykład skandynawskiego biznesu, który znalazł swoje miejsce w Szczecinie. Rozwija się w naszym mieście od wielu już lat w synergii z miastem, wykorzystując potencjał naszych uczelni, możliwości logistyczne i komunikacyjne Szczecina. Obiekt, w którym firma Coloplast znalazła swoje miejsce, doskonale pasuje do realizowanej tutaj działalności. To przestrzeń skrojona na miarę bardzo dobrego biura w prostym skandynawskim stylu, który stwarza dobre warunki do pracy i do rozwoju. Myślę, że wielu młodych ludzi bardzo chętnie trafi właśnie tutaj, aby rozwijać swoje kompetencje.
Our business center here in Szczecin in Poland is one of the most important uh, assets we have in Coloplast. It's really supporting many, many services across uh, Coloplast in order to take Coloplast uh, to the next level, in order to service many, many patients across the globe with intimate healthcare needs.
It is quite characteristic for Scandinavia and, and, and for Denmark that uh, we have developed a, a workplace culture that is uh, more relaxed, less uh, hierarchical than what you see uh, in many places. It's wonderful, and it is, uh, I would say, very Scandinavian, and uh, I would uh, love to work a place uh, like this.
Firma Coloplast łączy w swoich działaniach niezwykły i fantastyczny potencjał intelektualny pracowników, mieszkańców Szczecina, mieszkańców Pomorza Zachodniego. Jest nam niezmiernie miło, że to właśnie inwestor duński zauważył na mapie świata to wyjątkowe miejsce, gdzie ta firma może tak fantastycznie się rozwijać.